Dzień dobry, dzień dobry. Zmobilizowałem się, zdobyłem wenę i postanowiłem coś dla Was nakręcić. Jak wiecie, zostały puszczone na kanał dwa shortsy. Fruzia postanowiła w naturze wychować potomstwo. Postanowiła znieść jedenaście jaj. Wszystkie były zalężone. Ja je wczoraj zabrałem. Znalazłem i dzisiaj już mamy bodajże osiem lub dziewięć maluchów, które już Wam pokazuję. Tutaj skrupki. Dwa jajka jeszcze się nie wykluły. Jedno jest nakłute, drugie jest e, dopiero w trakcie przekręcania w jajku. Najprawdopodobniej zniesione w ostatnim dniu, czyli znaczy w dniu, w którym usiadła, bądź dzień po jak usiadła. Tutaj mam szparek, ale tutaj już w poniedziałek będzie robione wejście dla kur, ponieważ już od dzisiaj wprowadzam nowe tutaj, w nowe lokum kochiny i silki, wszystkie kochiny i silki. Tutaj będzie robione ogrodzenie, tu będzie furtka, gdzie są te słupki. Będzie zrobione ogrodzenie, tutaj będą te ozdobne kury. Jak to wszystko będzie wyglądać, to już pokażę Wam, jak będzie to zrobione w poniedziałek. A jeszcze to wejście dla nich z dworu będzie zrobione lub yy, nie, ponieważ w poniedziałek nie wiem, czy to zrobimy. Jeśli nie, to na pewno w tym przyszłym tygodniu, po niedzieli. Teraz wyjaśnię trochę na temat młodych kurcząt. Zacznijmy od początku. Kurczęta z kwietnia. Zostały one wszystkie, wszystkie siedem. Wykluły się, wychowały się. Postanowiłem z tego zostawić kurkę, kurkę kochinkę, kurkę czarną z taką złoto-brązową szyjką. Obecnie te kurczęta mają bodajże ponad dziewiętnaście tygodni. Dwie kurki japonki, jedna lokowana brązowa, druga żółta z czarnym ogonem gładka.
Oraz jednego z trzech kogutów Japonek. Jeszcze był jeden kochin, kogut, ale on nie zostaje, on jest na sprzedaż. Co do koguta Japonka, który zostaje, muszę go zlokalizować. Jest to kogut, który właśnie jest ojcem dzieci Fruzi. Oraz drugi kogut, czyli dziecko drugie Fruzi, również zostało ojcem tych dzieciaków, które są właśnie teraz już wyklute. Musiałem przyjść, bo nie zamknąłem. Tak więc zlokalizujemy sobie tego koguta. Chyba że go znajdę gdzieś później, to wam go pokażę. Tak więc zostaje dwie japonki, kochinka, kurka oraz kogutek japonek. Tak jak tam widzieliście w kurniku jeszcze była Tośka z dziewięcioma kurczakami. Tam z tego zostaje dwie kureczki japonki. Zostaje jeden kogutek pewnie, lub jeżeli mi się nikt, żaden nie spodoba, to będę czekać z kurcząt japończych, co ma teraz Fruzia jedenaście sztuk, najprawdopodobniej się wylęgnie i wychowa. Jeśli się wychowa, to się zobaczy, co się zostawi. Z kurcząt yy, czubatek, przepraszam, zostawiam z sześciu sztuk ocalałych, zostawiam parkę plus kurkę. No jeszcze podjąłem decyzję, że zostawię dwie kurki i kogutka, a kurka i dwa kogutki są na sprzedaż. Tak więc zostaje dwie kurki i kogucik do stada trzech kur i koguta. To już są starsze kury, rodzice właśnie tych kurcząt, i muszę dać coś do tego stada młodego. No niestety nie będę jechał, bo dużo, dużo kilometrów bym musiał jechać, żeby zdobyć. Tak więc nie wymienię koguta.
Postaram się, ale pewnie go nie uda mi się wymienić. Z kochinów zostaje mi jeden kogucik. Już go widzę, tak więc go pokażę. Sileczka zostaje z moich lęgów jedna, dwie sprzedałem, a parę mi tam dokładnie dwadzieścia udusiły mi szczury. To, to jest ten kogucik, który zostaje, taki z siwą szyjką. I tutaj zostaje jeszcze z nim bodajże parę kurek, z pięć, może więcej. Łącznie kochinów będzie piętnaście na rok, na rok dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty piąty dokładniej. Co do silek już powiedziałem, mam jedną swoją, jedną kupioną, tak więc dwie kurki i dwie te stare, ponieważ Kiara niestety nie żyje. Smutno mi trochę, że nie żyje, no trudno. O, tam jest ten kogucik, który zostaje, Japonek, on jest trochę większy. Tam na końcu. Szkoda, że właśnie nie żyje, no ale trudno i zostaje Blanka, Tosia, Antek. Tutaj kurka jedna, jeszcze nie ma imiona. Jedna biała z czerwoną główką i czarna, ale to najprawdopodobniej jest kogut. On ma krzywe łapcie i ma po siedem palców. No niestety kupiłem już ją lub go takiego lub taką w takim stanie. Trudno, no nie patrzy się, ale wolałem, żeby był u mnie lub była i wolę, ponieważ u kogoś mogłaby po prostu iść na rosół lub, lub po prostu na jakieś stracenie do dołka czy coś w tym stylu. Co do kaczek z czubatych zostaje mi tylko i wyłącznie kaczka biało-czarna. Tutaj jest błoto, bo popadało i ja trochę myłem kostkę, która jest już udrzyzdana. Tutaj ta kaczucha i jeszcze jest biała, już do niej idę. Reszta idzie na sprzedaż, bez czubów również, a kaczor do nich będzie zamówiony najprawdopodobniej wysyłką, ponieważ do najbliższych kaczek z kokiem mam sto pięćdziesiąt dziewięć kilometrów dokładnie lub coś tam powyżej stu pięćdziesięciu.
I ten kaczor na pewno będzie biały, biało-czarny, a jeśli będzie niebies-, biało-niebieski, to kupię go w cenie taka, jaka jest, ponieważ to, by był, to byłby właśnie kaczor bardzo mi potrzebny. Pokażę tego koguta, bo mi tu przyszedł. O, to jest o ten Alvaro, ojciec tamtych maluchów. I jeszcze jest mieszaniec Japonki. I on też jest właśnie ojcem. O ten, tych maluchów. Prawie dwudziestotygodniowy kogut, tamten również. Tak więc co do czubatych wyjaśnione. Piżmówki zostaje mi tylko ze starych kaczek Matylda. Reszta sprzedana, Ula, znaczy będzie sprzedana, Ula jest sprzedana z młodymi. Zostało mi tych podrostków dwanaście sztuk, z czego dziesięć kaczorów na ten moment. Zostaje Matylda, ale ona jeżeli wyprowadzi swój lęk, wychowa i będzie chciała mieć drugi, to po złożeniu jaj i po inkubacji, jak już młode będą miały miesiąc, zostanie sprzedana razem z tymi młodymi. Najprawdopodobniej koło dwudziestki młodych, bo ona ten drugi lęk zawsze ma ogromny, liczny. I zostanie Jaga. Jaga to jest kaczka właśnie tegoroczna, z końca kwietnia lub końca maja, albo początku, nie pamiętam, chyba piąty maj, coś takiego. Lub dwudziesty któryś kwiecień, ale chyba piąty maj. Takiej tu nie widzę. Trudno, no później może jak ją zobaczę, to pokażę. I zostanie ona. Ona jest taka no, biało-niebieskawa, to jest taka kaczka jakby pod lawendę, ale bardziej ten biało taki siwy u niej przemawia. I zostanie ona, a w przyszłości na dwadzieścia pięć, czyli na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, zostanie dokupiona parka, parka tych właśnie kaczek piżmowych i będzie kaczka biało-niebieska oraz kaczor, oraz kaczor yy, biało-niebieski, czyli coś taki w tym stylu. Oddaj to.
A już niech to nosi, później mu się to zabierze, chociaż sam to zaraz wyjmie, jak zawsze on to robi. Nie dopatrzyłem, bo tam śmieci wychodzą, bo kury yy, grzebią w tej ziemi. Yy, lub właśnie taki biało-siwy, podobny do jagi, ale pewnie ten biało-niebieski. I to już będą kaczki na rok. I ten, kolejny, kolejny i kolejny. Ten to znaczy dwudziesty piąty, bo mamy dwudziesty czwarty. I najprawdopodobniej jaga też będzie sprzedana z młodymi, jeśli nie spodoba mi się ta rasa, bo na pewno pierwszy lęk jakiś po niej będzie i zobaczymy, co to będzie. Kaczor będzie kupiony czubaty w marcu oraz piżmówki, parka piżmówek również w marcu. Co do gęsi, gęsi mam jeszcze tylko gąsiora na sprzedaż. Dwie gąski sprzedałem. Mam gąsiora na sprzedaż bądź na zabicie, ale prawdopodobnie zabiję go dla siebie. I pięć sztuk zostaje mi, z czego Tosia jest bezpłodna. Tak więc zostaje mi cztery gąski i gąsior, czyli trzy gąski do rozrodu. Balbina, Jadzia i Gosia, bo Tosia niestety jest bezpłodna. Tu było oczko, ale kaczki podziurawiły z gęśmi i mamy błoto, tak więc ja podłożę kolejną folię i tego błota już nie będzie. Jeść im też zaraz wsypię. W poidłach mam wodę. Poidła są brudne, bo kaczki beblają w tej wodzie. No i niestety poidła się, to błoto tryska, pry, pryska. No i właśnie te poidła są brudne. Tutaj mam ładną kaczkę biało-czarną. Ona by fajnie została, jakby miała pompon i jakby to był kaczor. To by naprawdę było dla mnie bardzo, bardzo fajne. No i tak to wszystko wygląda. Wszystkie bez pomponów sprzedam. Mam jeszcze do sprzedania łącznie chyba dwadzieścia siedem kaczek. Kurczęta również mam wystawione. Nie wszystkie, bo dużo, dużo, dużo kaczek mi zostaje.
Kurcząt, przepraszam. No i mówię, tutaj zrobimy fajny, fajny wybieg. Tutaj puszczę taki bluszcz i zrobię jakieś fajne wycięcia, żeby było, było naprawdę fajnie i kolorowo. Będzie nowy gatunek kaczek, bodajże dwa plus jeden i będzie do tego malutkie oczko, ale to już się okaże w przyszłości, może za dwa tygodnie. A teraz film już liczy ponad piętnaście minut i ja już będę kończyć. Tak więc życzę wszystkim miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmie, ponieważ teraz już tak szybko nie ucieknę. Cześć!